Ruch na Wiśle ogromny dzisiaj, proszę Państwa. Tutaj odpływa bohaterka dzisiejszego dnia, Ela Kurowska. Mądra, piękna, skromna bardzo dziewczyna, która uratowała dzisiaj skaczącą z mostu. Ja wypytałem, jak to było. Ona rzeczywiście przed dziobem skoczyła, ta dziewczyna. Ela dopłynęła, jakoś się uspokajała. Potem ją wsadziła w koło. <laughs> W koło ratunkowe. To jest na tej łodzi, na byku. Akurat dzisiaj pływała na byku, a nie na jakimś bacie, bo tu różne łódki pływają. Proszę Państwa, ale taka refleksja. To nie jest pierwszy raz, gdy ktoś z łódek ratuje kogoś. Proszę Państwa, Rafał Koziołek ze swojej malutkiej łódki wyciągał raz dziewczynę w podobnej sytuacji policjanta, który ją ratował. To już się zdarzyło, więc te drewniane łódki to nie tylko są piękne, pożyteczne, sympatyczne i tak dalej, ale po prostu są ratunkowe w wielu okolicznościach. To się po prostu przydaje. A Ela, właśnie Ela płynie w kolejny rejs dzisiaj.